Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wypytał ich dokładnie o czas ukazania się
Dobrze, to tak, dzisiaj mamy y, święto Trzech Króli, Kacpra, Melchiora i Baltazara i to jest jedno wielkie nieporozumienie, bo to nie jest ani święto, ani trzech, ani króli, ani nie Kacpra, Melchiora i Baltazara.
Ani króli.
Tylko mędrców, albo magów, albo jakichś takich ludzi, po prostu zwykłych.
Tak, znaczy tak, to co nam mówi tradycja, to tradycja nam mówi o tym, znaczy w ogóle tak, zacznijmy od tego, że nie jest to święto, tylko to jest uroczystość. W kościele mamy święta i uroczystości. Co jest ważniejsze? Pamiętacie?
Święto.
Nie, uroczystość.
Święto.
Uroczystość jest ważniejsza niż święto, ma wyższą rangę, dlatego na przykład dzisiaj mamy uroczystość i to jest dzień wolny od pracy i to jest święto też nakazane przez Kościół do, do święto, właśnie, uroczystość nakazana przez, przez Kościół do tego, żeby w nim uczestniczyć. Mamy kilka takich uroczystości wskazanych przez Kościół, które są obowiązkowe dla, dla katolików, to jest jedno z nich. Dobrze, więc po pierwsze jest to uroczystość. Po drugie, nie jest to w ogóle święto Trzech Króli, tylko to jest uroczystość jaka?
Objawienia.
Pańskiego.
Objawienia Pańskiego, bo nie chodzi tutaj o Trzech Króli tak naprawdę, tylko chodzi o to, że Jezus się objawia. Objawia się komu?
Mm.
Ludziom.
Ludziom.
Ale jakim ludziom? To jest bardzo ważne.
Pasterzom.
Nie. Dzisiaj nie mamy Ewangelii, czytałeś przed chwilą Ewangelię o pasterzach, tylko dzisiaj jest Ewangelia o tym, że kto rozpoznaje Jezusa w Jezusie Mesjasza, Zbawiciela?
Nie. No, ci mędrcy.
Ci mędrcy, czyli to byli wierzący Żydzi?
Nie.
Nie, to byli poganie. Zobaczcie, to jest pierwszy moment, w którym słyszymy o tym, że Jezus objawia się poganom jako ten, który jest Mesjaszem. I dlatego to jest uroczystość objawienia Pańskiego. To jest w ogóle jedna z bardzo, bardzo starożytnych uroczystości, która była obchodzona w Kościele od bardzo, bardzo, od pierwszych wieków tak naprawdę. W jakiś sposób było to już celebrowane w Kościele. Nazywamy tą uroczystość uroczystością Epifanii, czyli właśnie objawienia Jezusa. Jest kilka takich momentów, które znajdujemy w Ewangelii, gdzie Jezus się objawia. To jest pierwszy z nich, kiedy się objawia właśnie trzem tym, ma- tym, tym magom, nie trzem, ale magom. Zobaczcie, jak to jest w pamięci wdrukowane, nie? Że to jest święto Trzech Króli. To ani królowie, ani nie trzej. Ale e, <clears throat> Jezus objawia się tutaj po raz pierwszy właśnie jako Mesjasz wobec pogan. Później jest drugi taki moment, czyli chrzest w Jordanie. To jest moment, w którym Jezus, o którym, w którym Duch Święty zstępuje na Jezusa i Jezus się objawia jako ten, który jest umiłowanym synem Ojca. Później mamy kolejne objawienie, to jest w Kanie Galilejskiej, kiedy Jezus czyni pierwszy znak, pierwszy cud i rozpoczyna swoją publiczną działalność. Mamy też jeszcze jedno objawienie na górze Tabor, kiedy Jezus objawia się w pełnej swojej chwale. Ale pierwszym z tych objawień Jezusa jako Mesjasza, jako Zbawiciela jest właśnie to, które dzisiaj świętujemy, a więc Epifania, objawienie się Jezusa jako, jako Mesjasza, Zbawiciela wobec, wobec pogan, wobec tych mędrców.
Więc nie jest to święto, już wiemy, że to jest uroczystość i to uroczystość objawienia pańskiego. Nie trzech, ponieważ nie mamy informacji o tym, ilu było tych magów. Jest informacja tylko o tym, że złożyli w darach... Co złożyli w darach?
Złotą
Złoto, kadzidło i mirrę.
Kadzidło i mirrę.
Mirrę.
Więc skoro były trzy dary, no to tradycja mówi, że było trzech y, mędrców, ale tak naprawdę nie wiemy, ilu ich było. Może było ich czterech, może jeden, może pięciu.
Może był jeden.
No na pewno nie jeden, bo, bo, bo mamy wskazaną liczbę mnogą, więc, więc tam się w języku greckim pojawia w ogóle takie słowo magoi, czyli, mm, czyli magowie, mędrcy, y, ludzie, którzy zajmowali się odkrywaniem pewnych tajemnic, y, a więc to nie byli królowie, tylko mędrcy.
Złożyli.
Dobra, czyli mamy rozwikłane te zagadki. Ale to co ważniejsze, bo to może jako takie ciekawostki, to co ważniejsze, co dzisiejsza Ewangelia nam mówi, do nas, o nas i, i dla nas. Przede wszystkim mówi nam o tym, że potrzebujemy szukać Jezusa. Zobaczcie, że ci magowie wyruszyli z różnych stron świata i poprowadzeni przez gwiazdę docierają do Jezusa, ale czy tylko oni zobaczyli tę gwiazdę? Jesteśmy pewni, że na pewno nie tylko było trzech takich astronomów, którzy patrzyli w niebo, było ich na pewno znacznie więcej, ale oni zobaczyli coś niezwykłego i dociekali, szukali znaczenia. I prawdopodobnie, ponieważ mamy informację, że byli to magowie ze wschodu, na wschodzie wówczas były, było, były królestwa wcześniej tam Asyrii, Babilonu, Persji i tam właśnie również przebywali Żydzi na, na wygnaniu, więc mieli tam swoje święte pisma i prawdopodobnie magowie, poszukując znaczenia tej gwiazdy, trafili właśnie na proroctwa, które, żydowskie proroctwa, które mówiły o Mesjaszu. I trafili na proroctwa, które ich jakoś w, w tym przekonaniu umocniły, no i podążyli do, za tą gwiazdą w stronę ziemi judzkiej. Przyszli, tak racjonalnie pomyśleli, że skoro się król rodzi, to gdzie się rodzi król zwykle? W pałacu czy w stajence?
Pałacu.
No w pałacu. Więc
Przy
To była
udali się do,
grocie.
grota.
do pałacu się udali. Do pałacu króla jakiego?
Kiedy będziemy
Heroda.
Heroda.
jedli?
To był król Herod, wiecie jaki on miał przydomek, bo było kilku Herodów.
Piąty. Czekaj, czekaj.
Antypas. Antypas?
Nie, Antypas był później.
Um, wielki.
Herod. Herod był! Myślał, że jest tak, on bardzo myślał o tym, że jest bardzo wielki. Tak naprawdę Herod był y, bardzo okrutnym królem.
Mały. Zabił
W ogóle nie był Żydem, był Idumejczykiem, pochodził z Edomu.
Był królem żydowskim?
<clears throat> Był królem Żydów, ale nie był Żydem sam. E, Natomiast, co ciekawe, Herod wzniósł bardzo wiele niezwykłych budowli, bardzo uciskał lud, bardzo współpracował z, Rzymie, z Rzymianami i bardzo się, był w ogóle dosyć szalony, miał, o, o bardzo się bał o swoją władzę, wymordował mnóstwo ludzi, żeby zachować swoją władzę i widzimy tego również jakieś, również te dzieciaczki, prawda, które kazał wymordować.
Jaką dzieci.
Ale Herod jest przerażony, kiedy słyszy, że ma się narodzić król, no bo on znał też tę historię, jak się rodził król, który, który obalał kolejnego i zajmował tron, nie chce, żeby jego miejsce zostało zajęte przez kogoś, więc wzywa jakichś uczonych, którzy mu czytają proroctwa, w których jest informacja właśnie o Mesjaszu, który się narodzi w Betlejem, to jest proroctwo z, z Michała. W, każ- w każdym razie Herod był bardzo okrutnym królem i nie chce, żeby ktokolwiek odebrał mu władzę. Ta historia pokazuje nam coś niezmiernie ważnego, że Potrzebujemy szukać tych gwiazd, które Bóg nam daje, które dla nas zapala, pewnych znaków, pewnego prowadzenia, które nam pokazuje, żebyśmy odkrywali Jego wolę. To, co jest takie niezwykłe też w tym tekście, to to, że ten tekst pokazuje kilka różnych elementów właśnie rozeznawania. Właśnie to rozeznanie poprzez patrzenie na znaki, to rozeznanie, które jest odpowiedzią serca, czy poszukiwaniem jakichś wewnętrznych natchnień. Tam się pojawia również sen, w którym mędrcy są ostrzeżeni, więc też takie ponadnaturalne znaki. I w Kościele w Polsce też jest taka tradycja obecna, chociaż może już nie tak często kultywowana, ale myślę, że moglibyśmy ją przywrócić też w naszej rodzinie. Mianowicie była taka tradycja, że w święto, w uroczystość Objawienia Pańskiego, która zobaczcie, że jest na początku roku, szóstego stycznia, czyli zaraz po rozpoczęciu nowego roku kalendarzowego, bo rok liturgiczny zaczyna się kiedy?
Na początek Adwentu.
Tak, początek roku liturgicznego jest na początku Adwentu, czyli koniec listopada, a kalendarzowy rok zaczyna się w styczniu. Ale na początku nowego roku kalendarzowego była taka tradycja, że um, modlo, modlili się ludzie i wybierali sobie jakiegoś świętego, który był ich patronem na ten dany rok.
Ale każda rodzina?
Każda osoba w rodzinie. Yy, Może być każda rodzina, może być każda osoba, ale myślę, że piękne by to było, gdyby każdy z nas
Osoba! Osoba.
Miał swojego.
pomodlił się i, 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 i zapytał o to, jakiego świętego, do jakiego świętego szczególnie chce się, z którym chce się zaprzyjaźnić, przez wstawiennictwo którego chce też prosić Boga o różne łaski.
A mogę z kolegą?
Może to jest okazja, okazja również do tego, żeby poznać żywot tego świętego. To jest okazja do tego, żeby jeśli coś napisał, żeby przeczytać jakieś jego słowa, albo poczytać jakieś świadectwa o nim, żeby jego postać była inspirująca dla mojego życia na ten konkretny rok.
Super, mamy nową tradycję.
Więc takie zaproszenie dla każdego z nas, no i może też dla, dla wszystkich.
Super. Czyli robimy indywidualnie?
Tak, indywidualnie, żeby każdy obrał sobie jednego patrona, z którym się szczególnie zaprzyjaźni w tym roku.
Ja już wiem.
Możemy sobie tutaj na półeczce później, jak wybierzemy tych świętych, wydrukować ich jakieś wizerunki i umieścić w ramkach, tak żebyśmy tutaj ich mieli ze sobą, żebyśmy o nich pamiętali przez cały rok.
A kogo chce świetnie. Kogo chce świetnie.
Ok?
Super.
Świetnie, że kogo chce.
No to super.
Moglibyśmy szukać tych wizerunków? Nie, na spokojnie.
Wizerunków nie, ale świętych obrać można zaraz. Ja już mam.
Ja już wiem.
Kogo?
Każdy będzie miał, to powiem.
Ja też wtedy powiem.
Okej. I każdy powie.
Ja już wiem od rekolekcji.
To trzeba się pomodlić najpierw, posłuchać Ducha Świętego, kogo nam y, poleca
Ja też już mam.
Ja, ja jestem
Ja też już mam.
na ten rok.
już, ja, ja mam, ja jestem
Ja już mam.
Kto jest doświadczony?
święcie przekonana.
Ja już.
Chlebuś pół, połówkę?
Jak się to długo zachowałeś, o ludzie. O, ja bym nie wytrzymała tego.
A ja mam...
Kto już ma świętego?
Ja już chyba. Ja mam.
Wiesz już?
No nie mamy się pomodlić?
Z kim się chcesz zaprzyjaźnić?
Mhm. Możesz się pomodlić, może ktoś, kto pierwszy przyjdzie ci do głowy.
Ja już jestem przekonana.